Czym różni się postrzeganie biznesu w Polsce a w Stanach Zjednoczonych? Uczę się od Amerykanów. Od prawie 30 lat się od nich uczę. I nie jest tak źle w naszym kraju. Już jest dużo, dużo lepiej niż było, niż jak ja zaczynałem. Różnica polega na tym, że tam jest promowana wolna przedsiębiorczość. A więc wolna przedsiębiorczość, czyli wiesz, zakładajmy biznesy. U nas jest jeszcze ten strach przed zakładaniem biznesów. Nasze mamy, nasi rodzice nam mówili, znajdź sobie jakąś dobrą pracę. Nie wiedziały, że dzisiaj nie ma stałej pracy. Oni mówili stała praca. Wiesz, mój dziadek mi powiedział, że słuchaj Darek, ja w PKP, świętej pamięci mój dziadek, powiedział, ja w PKP od szkoły do końca, zobacz, zegarek dostałem, ale ja nie chciałem żyć tak jak dziadek. Ja chciałem, co? Iść do przodu, ja chciałem coś osiągnąć, chciałem coś zmienić w swoim życiu, ale rodzice mnie wstrzymywali i to jest jedna z zasad, czym się różnimy, tak? Że u nas rodzice jeszcze nie są mentalnie gotowi na biznesy. Dzisiaj się to zmienia. Bo to ja jestem rodzicem, ja mam 3 synów i każdego mówię, dawaj, jesteś dobry, działaj, nie bój się. Dzisiaj przyjeżdżają do Polski ludzie z biedniejszych krajów niż Polska i co? I osiągają tu u nas sukces i mówią, że dla nas, że to jest raj dla osiągania sukcesu, że oni nie mogli tego zrobić tam u siebie. Ja obserwuję na giełdach, gdzie chodzimy z żoną na giełdę w niedzielę i co, deszcz pada, mrozik, nasi sprzedawcy, a Rumuni są zawsze, Ukraińcy są zawsze rozłożeni, tak? Bo oni właśnie płacą cenę i oni zarabiają pieniądze. Powiem, Polacy mówią Ukraińcy, Rumuni i tak dalej. Ale właśnie oni widzą w naszym kraju szansę. To my Polacy nie widzimy. To tak samo jak dzisiaj polecisz do Stanów Zjednoczonych i mówisz, nie, to kiedyś było od pucybuta do milionera, dzisiaj tego nie ma. Nieprawda, bo tam cały czas są nowi ludzie, przyjeżdżają i osiągają sukcesy, bo widzą tam szansę. My jesteśmy dzisiaj szansą dla innych. Zauważ, że to jest też szansa dla ciebie. Zmień myślenie i zacznij osiągać sukcesy.